Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Sea of Thieves.
Wcale nie tak, że to cięcie, wcale nie.
Tak, cudowne cięcie.
<laughs> No dobra, nieważne.
O Boże, ten wulkan tam. Dobra, trzeba żagle ustawić.
Na prawo. Nawet nie wiem, gdzie płyniemy w sumie, tylko tak się skierowałem, więc...
Aktualnie? Nigdzie.
Nie wiem, na co my w ogóle płyniemy.
Dosłownie nigdzie.
<laughs>
Płyniemy na wody, gdzie mogą coś tam dodać. Z
Dobra, mniej więcej prosto.
No.
Tylko że zaraz może jeszcze nas przywali jakaś skała z tego wulkanu. Bym się nie zdziwił.
Jak ja bym chciał wrócić do tego. To taki stary ląd typowo.
No to zaraz wrócimy przecież.
To dawaj na W.
Wait, przestawiam żagle.
A, spoko. To jedę ci pomóc.
Akurat już skończyłem ostatni, tylny.
I tak będziemy musieli jeszcze raz, bo na W trzeba.
W mówisz? Aha. Dobra, ja zrobię jednak większe koło, bo <laughs> widzisz, co tu się dzieje, nie?
Tak widzę. Kurde. Puściłbym coś na bocie, ale... O, cześć owczarek.
O, cześć Rafał.
Chodź tu.
<laughs> On się tu zaraz położy, zobacz. Idzie tu na swoje miejsce. Tutaj właśnie. Chociaż nie. Chociaż nie. <laughs> Co on robi?
Gdzie on ma to swoje miejsce?
Tutaj ma. Patrz. Odwróć. Właśnie go odstawiłeś gdzieś. A nie, masz. Tutaj ma swoje miejsce, nie?
Okej.
Możesz go położyć. <laughs> Będzie spał. Czy coś.
Elegancko, kurde. Dodali opcję siadania, to teraz jest zabawa. <laughs>
Ja. Swoją drogą wulkan przestał nawalać, więc już skręcam na W, nie?
O! Nawet można sobie wziąć ten. Kamerę zmienić. Czekaj.
No. Poderką. Fajna sprawa. Court pass.
Dobra, elegancko.
Dobra, to co, gramy szanty?
No, zaraz.
O, dobra, będzie akurat dobrze.
Dziurawe te żagle. Słabo, słabo łapią wiatr.
<laughs> Nie no, akurat. To jest najlepsze w tej grze. Co z tego, że dziurawe żagle, skoro i tak wieje wiatr tak samo, a i płynie się tak samo.
No tak.
Nie no, ale gdyby zrobili taką mechanikę, wiesz, że dziurawe żagle to gorzej, to byłoby śmieszne.
Wiesz co, w mojej opinii trzeba skręcić w prawo.
Też właśnie zobaczyłem. <laughs> Dobra. Czekaj, ale zobacz coś innego możemy. Bo są jeszcze jakieś inne.
<laughs> Nowe dodali?
O. Patrz. Zacznij grać. To jest fajne, nie?
No.
Mi się tam podoba jak dla mnie. Jak dla mnie to to. Jest kozak. Dwa. <laughs> Spójrz do przodu.
No widzę. Ale to jest płyń, płyń, łódko, płyń. To jest.
Ewentualnie jeszcze coś innego w tych nowych daj.
No tak, ale to jest takie płyń, płyń, łódko, płyń. Typowo.
Dobra, chodź tu dawaj.
Czekaj.
To będzie lepiej.
Piekielny galop.
Wait.
Ta muzyka!
Ej, kontrabanda.
Rzuciłem się po tą najcenniejszą rzecz. Łajdacka czaszka z tych cenniejszych i żurcie.
No to można brać, można brać. <laughs> To trzeba. Absolutnie. Czej, są dwie aż. Czy nie?
Łajdackie?
Nie, dobra, jedna tylko. Mi się wydawało. No to weźmy żarcie jeszcze i się zmywamy.
To.
Ale tak na dobrą sprawę, to 25 minut to się ile? W kilkadziesiąt minut maksymalnie prześle, nie? Jakoś tak.
25 minut mogę przesłać tak pół godziny.
No to mówię jakieś, coś w tym stylu. No tak skończymy, będziesz chyba mógł, nie?
Mhm.
To co? Resztę zostawiamy, czy...
Żarcie. Kurde, ale ja najpierw powinienem
No ta. Rekin! Rekin! <laughs>
Dobra, pieprzę to.
Dobra, się go zastrzel.
Nie idę.
Zabiłem go. Także możesz już płynąć na spokojnie.
Najpierw to zostawię żarcie, które mam tutaj. W ogóle...
A swoją drogą, to kiedy syreny nam wbiją?
O.
To już jest. Bo one lubią...
Aha.
Już? Osłania jakby co? Pewnie się zaraz pojawią. No nie, przestały grać.
Najwidoczniej.
A nie, pod wodą słychać.
No.
Tak, strzelają do mnie. Strzelają.
Zrespawniła się, dobra. <laughs> Płyń, płyń.
Płynę, płynę, płynę. O kurde, jak mijają. Kotwica!
Ta wywalona, w to wszystko płyniemy.
Kotwica, kotwica, dawaj szybko. Chyba nie powinny nam jakoś dziury specjalnie zrobić.
No nie.
Chociaż kto wie. Weź od razu wtedy zobacz do łatania. Na wszelki wypadek.
No. Nie, nic tam nie robią, nie są w stanie przebić pancerza drewnianego.
<laughs> Tak swoją drogą żaglem prosto musimy dać.
No wiem, widzę.
Nawet okej. Ej, ale Primo, ale już jest ciekawie, nie? Tak ogólnie.
Nawet.
Pomogę, patrz. Ja pajek szybko.
O, i elegancko.
Tak, gdzie płyniemy?
Czekaj, bo muszę zobaczyć.
Obecnie płyniemy na SW ogólnie. Po coś to zrobił?
Musiałem zobaczyć ten dym. <laughs>
No jest fajny, ale to było w misjach.
No, to ja mam taki, wiesz.
Aha, dobra, to my płyniemy idealnie na przystań.
No.
Zaraz, jeszcze trochę skręcę.
Typowo ognisko.
I będzie Ancient Spire.
Nie.
Okej, brzmiałeś typowo głos na mas, no nie? <laughs>
Mastery! O Boże.
Well.
Coś mnie pinga. O, gracz tygodnia.
A, Oltes się wziął.
Witajcie, w tym wydaniu gracza tygodnia wygrywa <laughs> Wika!
<laughs> Swoją drogą Wojtek miał jakoś 19-20 memiarza robić. Czy robił w ogóle?
Tak. Właśnie go robi.
Aha. Kto tam wygrywa?
Jak na razie? Oltes.
<laughs> Nie, kto by się spodziewał?
Oba. Chyba memy to Oltes. Chyba że zaraz sobie wstawi. <laughs> Ej, ja mam takie dziwne wrażenie, że on sobie zaraz wstawi to.
Co sobie wstawi?
No memiarze. On będzie potrzebował twojej pomocy chyba. Bo wiesz.
Nie przewalimy? Nie, dobra.
Nie, nie powinniśmy. Tak patrzę na te wydanie. <laughs> Wiedziałem. W bardzo demokratycznych wyborach wygrałem ja.
To jest...
<laughs> Jeszcze autorskie, mała menda. <clears throat> A tylko mi wstaw, że...
A, dał siebie, no tak.
A jeszcze niech mi tylko wstawi, że Oltes wygrał.
<laughs>
Zaraz cię pingnie, żebyś pewnie coś wysłał albo coś.
Nie, raczej nie.
A co, ma nitro?
Nie, ale przecież może skopiować link do wiadomości.
A, to jest prawda.
Na kompie przynajmniej tak jest. Jeśli to film będzie.
No tak. Miejmy nadzieję, że to film. Bo chociaż mój by był.
To wtedy twój.
No i moja jakże cudowna autorska Boże. Moja jakże cudowna autorska pasta. Kurwa pasta. Passa autorskich memów, które zdobywały memiarza tygodnia, by się zaprzepaściła jakby. Ekskluzywnej dla Krucjaty. <laughs> Autorskie memy.
Gramy.
No właśnie. Ale co to jest za piosenka? Bo... Ken Ken! No tak!
Ktoś musi wziąć to, nie? To ty graj i ja wezmę ten.
Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
Dobra, graj. Ja będę kręcił.
Ej. Czekaj, ja idę luknąć.
Zawiodłem się, bo ten filmik był naprawdę zajebisty na kryzysie wybuchały kłótnie.
No, niestety. Ja bym wybrał przynajmniej, ale dałem mu wolną wolę, bo i tak była jego kolej, a ja miałem grać, więc.
Dobra, chyba trzeba kotwicę już zarzucać.
No, na pewno. Dawaj, dawaj, dawaj. No jest fajnie. I co, gramy jeszcze muzę, tak? <laughs>
Czemu mi się tak fajnie biega z tym? <laughs>
Ale to jest świetne, no. To jest chyba najlepsza szanta, jaka została dodana poza tym z piratów.
No.
Ta, jest.
<laughs>
Ja już skończyłem trochę szybciej, ale to nie miało znaczenia większego.
Dobra szanta. Bardzo dobra szanta.
No świetna.
To też niezła.
Nie no. Sztywny Rafał pięknie się prezentuje.
Tak, teraz wygląda świetnie. Ale miało to swoją cenę, <laughs> niestety.
No kurwa.
<laughs>
Ile 200 wydałeś? Ponad chyba.
Nie.
Nie?
Zresztą to nie na to tylko, nie?
A no tak.
Jeszcze kupiłem te emotki i wiesz, parę tam rzeczy.
Ale jednak.
No jednak, trochę kosztowało. Ale te wyspy są fajnie w ogóle zaprojektowane, że można sobie tak po prostu chodzić. Tu w kółko.
No, szant też dobra. Jeszcze to.
Czekaj. Tak jak przyjemniej kołysać się wśród fal to jest?
Tak.
Nie no, fajnie, że je dodali w sumie.
Dobra, trzeba porobić biznesy. Chce nam się szukać grobowca?
Nie wiem, Jay, może najpierw sprzedajmy to, co mamy.
A no tak. Zapomniałem o tym, że...
Ej, bo my tam nie wróciliśmy po to w ogóle jeden ten kufel, czy co to tam było. No ciul.
A, walić.
Ty jego co tam wiesz? Kogo to w sumie obchodzi?
No, jeszcze mnie rekin zaatakował, ja się wydarłem. <laughs>
<laughs>
Nie chcę mi się tam wracać, po co?
W sumie ta część rozrywki na nagraniu to dziwne to będzie. W sensie takie nic nie robienie w sumie.
Nie. Jakoś to będzie.
No ale.
Jeszcze tam rozmowa o memiarzu tygodnia było.
Jakoś. No, parę rzeczy było.
Jakby nie patrzeć, to jest bardzo specyficzny kanał.
To jest bardzo specyficzny serwer.
No to też.
<laughs>
AC takiego nie mają, pamiętajcie.
Nie, remember. No crucial, no ten, no alien quality, nie?
Nie ta wersja, nie ta wersja.
Remember kids, no alien quality.
You know, cała krucjata be like, no AC.
No, gdzieś tam miałem ten filmik fajny. Ach, on był cudowny.
No.
Time to say good.
A później całe AC be like, remember no krucjata. <laughs>
<laughs> Oni jeszcze to zrobili tak.
Chamsko.
Wzięli tego mema i czerwonym napisem Remember, no cruciata.
Czerwone napisy, żeby się tylko tego.
Tak, żeby to się wyróżniało i się nie zlewało.
<chuckles>
<laughs>
No ale czego my oczekujemy od AC? Zresztą pewnie to jakieś te gejuchy robiły pokroju tego Marcina czy coś tam. Tylko na pewno.
Ja nawet nie wiem, czy to klasyfikować jako człowiek. Ciężko by było. Ciężko powiedzieć, czy to w ogóle człowiek.
No w sumie. Ciężko powiedzieć, że oni są w ogóle tam ludźmi.
W sumie racja. Senpai, <clears throat> jeśli to oglądasz, to wiedz jedno. Użyję nad tobie kiedyś takiego pięknego zaklęcia. Pierdol się.
<chuckles>
Stachu Jones. Pierdol się.
To nie uczeń. To nie uczeń.
Pierdol się.
Chuj mu w dupę.
Tego akurat nie widziałem.
<chuckles>
Właśnie muszę obejrzeć ten Magnacji. Bo ja kurde nie obejrzałem tego jeszcze.
Jak to nie?
No nie, nie oglądałem na premierę.
Zdrada ojczyzny. Zdrada ojczyzny.
Oj, tam nie miałem czasu. <laughs> Od samego początku jak to wyszło, ja nie mam ciągle czasu, żeby to obejrzeć.
Trzeba cię rozstrzelać. Jep. A, nie masz czasu, aha.
Skarbiec. Chce nam się skarbiec?
Leniuszku, leniuszku, aha.
Nie chce nam się skarbiec.
Chyba nie.
Ale kupię.
<chuckles>
Tak, na wszelki wypadek.
No, na później może się przydać.
Dobra. No jakbyśmy mieli więcej czasu. Albo jakby Ola w końcu ogarnął sobie tego sota.
Albo Oltes.
Albo Oldes. Albo obaj.
Chociaż bardziej Olaf, bo jednak... Chociaż jednak bardziej Olaf, bo z nich dwóch, bo jednak legendarne trio.
No tak.
Piękne czasy. Już nigdy nie wrócą, ale to już tam.
Oldes. To nie wrócą, co nie wrócą.
Doesn't matter.
Teraz mamy dwóch grubasów. <laughs> My dwaj od samego początku mamy takie same skiny.
Tak.
Olaf już dwa razy miał inne.
No bo Olaf to Olaf, tak? Mówił, że lubi mieć różnorodność.
No tak. Mhm. <laughs> Kilkukrotnie płeć zmieniał.
<chuckles> Bo to Olaf.
To... Kurde, zaproponuj zadanie to.
Coś ciekawego? Ten tego?
Nie, zbieracze złota tylko.
Nie.
Nie mam zakonu dusz.
Nie wiem.
Ech. Pokopmy już se te skarby.
No niby można, ale tylko nie na tych.
O kurwa. <laughs> 6! A nie 5, nie umiem liczyć.
O cholepka. To jest The Devil's ten. O, jest kurczak.
Devil's Reach.
Jezu, jest opowieść, Kraken's Fall i jakoś nie wiem.
O 5, kurde.
Czekaj, zacznijmy od tego, że. Wow. Devil's Reach, no właśnie.
Devil's Reach już wziąłem.
Widzę. Coś tu jest ten tego? Z tego?
Czekaj. O, sprawdź Booty. Nie, Lookout Point to nie. Booty też nie.
Nie, nie, nie. Snake Island, wiadomo. Chicken Isle. O, nawet powiedziałem jej nazwę. Nieświadomie.
Chicken.
Czekaj, Crook's Hollow?
Zaraz ci powiem. Nie, nie mamy.
Nie wiem, Barnacle Cay to też nie.
Nie, mamy kotwicę jakąś. Wiesz, wygląda jak kotwica. O, czekaj!
Rozumiem.
Crooked Meats. Tam był.
Kruk.
Crooked Mats.
Co?
Crooked Mats.
Masts.
<laughs> Crooked Mats.
Dobra. Shipwreck Bay, Kraken's Fall.
Taki w kształcie kotwicy, nie wiem, co to jest.
Rozumiem, rozumiem, tylko że nie wiem, czy to będzie na tym.
Kotwic.
Finest Trading Point.
To chyba będzie trochę większe.
Fool's Lagoon. W ogóle co? Jest tego, skrzynia tego.
Reaper.
No. Akurat dopłynęli.
Mhm.
Cholipka. Wait.
O, jest! To jest Shark Tooth.
Jest? Serio?
Ta. Ps.
Sharktówki, Jezus Maria. To byśmy nie znaleźli. To czekaj.
A teraz obczajmy sobie zagadkę.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Kraken's Fall.
No Kraken's Fall, no to można minąć. Czyli mamy pięć chyba, tak? Czy mi się wydaje?
Tak, 5, 5, 5.
A, dobra. Bo już myślałem, że źle.
Ale to już będzie w następnym odcinku. Siema!
Bye.